Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj troszeczkę takiej atmosferze już troszeczkę świątecznej. Odcinek dzisiaj będzie poświęcony prezentom. Jeżeli ktoś z Was ma jeszcze problem, co wybrać dla drugiej osoby na prezent, a jeżeli siedzi w tematyce właśnie rowerowej, to ja dzisiaj będę chciał Wam zaproponować kilka wariantów. Kwota, do jakiej będziemy operować, to jest w granicach stu pięćdziesięciu złotych. Mam nadzieję, że w tym odcinku pomogę Wam wybrać właśnie prezent dla, dla właśnie drugiej osoby. Będzie kilka kategorii. Na pewno zaczniemy od bezpieczeństwa. Później będą różnego rodzaju gadżety. Odcinek nie jest sponsorowany przez nikogo. Nie przedłużając, uważam, że trzeba zajrzeć na nasz portal allegro kropka p l, czyli Alledrogo, i poszukamy, co Wam mogę tutaj polecić.
Ok, jesteśmy już na Allegro. W pierwszym tutaj, pierwszej opcji poleciłbym właśnie Wam kask jako bezpieczeństwo. Jest to kask rowerowy marki Radvik. Mój syn używa akurat takiego samego, tylko że w kolorze czarnym. Jest dosyć lekkim kaskiem. Jak widzicie, ma dodatkową regulację tutaj z tyłu, że można sobie regulować właśnie tą wielkość rozmiaru. Jest dodatkowo zrobiony w technologii InMold, zwiększa odporność na uszkodzenia, certyfikat, tak jakby taką normę bezpieczeństwa. Materiał to jest jakiś poliester, P C E P S. Rozmiary tutaj są dostępne od M-ki do L-ki. Waga jest właśnie bardzo ważna, bo on tutaj jest bardzo leciutki, bo dwieście siedemdziesiąt pięć gramów. Cena dosyć przystępna, bo jest w, w kwocie stu pięćdziesięciu złotych. Jak dla rowerzysty naprawdę bardzo fajny prezent i możecie być pewni, że bliska Wam osoba będzie bezpieczna z takim kaskiem. Tu macie wersję właśnie męską, tutaj w kolorze właśnie czarnym. Rozmiar też jest M K, L K, ma regulowany właśnie ten rozmiar z tyłu. W środku jest bardzo fajnie, bo ma właśnie takie rzepy. Na rzepy są takie amortyzatory, jakby takie gąbeczki wklejane. Przeznaczony jest do jazdy, no wiadomo, na rowerze, na hulajnodze. Ma siedemnaście otworów wentylacyjnych, które właśnie doprowadzają powietrze. W środku jest taka siateczka przeciw owadom. Ta wyściółka właśnie, o której właśnie wspomniałem, jest właśnie wypinana. Zdejmowany jest też daszek przeciwsłoneczny. Tak samo jest tutaj właśnie w tej technologii InMold. Na wyprawie do, do, do Łeby, jak jechaliśmy, byliśmy właśnie w te kaski mm, wyposażeni. No i głowa się nie pociła. Naprawdę fajny kask, leciutki, którego naprawdę mogę tutaj polecić i jest w, w dobrej cenie. Kolejny kask jest to kask rowerowy marki Bell. Jest to taki uniwersalny dosyć, ma taką aerodynamiczną bryłę. Bardzo fajny. Znajomy używa właśnie tego kasku, więc skoro on twierdzi, że jest dosyć fajny, przewiewny, ten zaś posiada aż dwadzieścia pięć otworów wentylacyjnych. Waga jest zdziebko większa, bo waży dwieście osiemdziesiąt osiem gramów. Kolor czarny, wiadomo, wypełnienie tą pianką. Daje naprawdę fajny komfort, wygląda też bardzo fajnie, więc warty polecenia. W kwocie też mieścimy się tutaj do stu pięćdziesięciu złotych, bo to jest sto czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. No i tutaj dla dziecka też, jeżeli podróżuje z wami, warto by właśnie zakupić dziecku taki kask, bo bezpieczeństwo dziecka jest najważniejsze. Tu mamy akurat takim motywem Avengersów. Ja mam dosyć podobny kask, da mi większą, takie większe bezpieczeństwo. No tutaj akurat on tych otworów wentylacyjnych ma troszeczkę mniej. W upalne dni troszeczkę doskwiera ten upał, ale powiedzmy na krótkie przejażdżki właśnie na, na, na rowerze, czy to, to też na hulajnodze, nawet na wrotkach, rolkach, jak tutaj piszą, jest bardzo fajny, bezpieczny. Posiada tylko jedenaście tych otworów wentylacyjnych. Ma tak samo z tyłu regulację tego rozmiaru. Jest przez to właśnie też dużo cięższy, ale czuć ten właśnie kask właśnie na, na, na głowie, że się jednak go ma. On waży czterysta gram. No, uważam, że bardzo fajny prezent właśnie dla młodego rowerzysty. Naprawdę fajny z, z tą z asygnatą Avengersów. O, a ja mam właśnie tutaj teraz drugi unisexa, właśnie taki posiadam kask, używam, zapinany, podbródek ma wyściółkę, dodatkowo jest w środku wyściółka, plus wyściółka jest jeszcze zapasowa, można to zawsze wyprać. W środku kask jak każdy jest wyściełany pianką E P S. Twarda powłoka naprawdę z zewnątrz, to jest naprawdę twarda, kawał dobrego kasku. I tutaj właśnie na, na, na takie skateparki jakieś zjazdy, to jest naprawdę idealny kask, który nas ochroni przed jakimiś urazami. Cena dosyć fajna, sto osiemnaście złotych.
Jeżeli ktoś preferuje takiego rodzaju kaski, to bardzo polecam. Ja używam osobiście, nawet mam asygnatę loga właśnie kanału na dwóch kołach. Kolejnym zestawem tutaj, który mógłbym polecić, fajna sprawa, to są sakwy. Uwierzcie mi, że na każdych wyprawach takie sakwy się przydają. Akurat tu mamy sakwy tylne zakładane na bagażnik marki Woziński. Są to dwie torby o łącznej pojemności dwudziestu czterech litrów. Uwierzcie mi, że do takich dwóch sakw jesteście w stanie zmieścić większość rzeczy, które na jakieś jednodniowe wypady zaliczycie. Możecie zabrać praktycznie wszystko. Ja mam podobne sakwy, które mam właśnie na tylnym bagażniku w Giancie. One mają tam bodajże chyba dwie sakwy po piętnaście litrów. Tam jest łącznie trzydzieści, więc wszystko od powiedzmy kuchenki, gdzie by gdzieś sobie w trasie zrobić kawę, wodę, schować jakieś dodatkowe narzędzia typu właśnie klucze, jakaś pompka, dętka. W takiej sakwie zawsze wożę. No jeździ to ze mną cały czas. Zawsze mam coś pod ręką. Można sobie jakąś tam dodatkową bluzę schować, czy, czy, czy po prostu jakieś dodatkowe rzeczy, które tam Wam się podoba. Dodatkowo ta, widzę, torba nie jest sama w sobie wodoszczelna, jest dodatkowy pokrowiec, słoni rzeczy właśnie przed deszczem i wilgocią, w kolorze takim dosyć rażącym, ale w dni, które gdzieś nie pada, nadadzą się naprawdę bardzo fajnie. No jeżeli macie jakiś większy budżet, no to oczywiście można kupić sakwy właśnie typu Crosso, tak? Bardzo, bardzo modne są właśnie wśród sakwiarzy. Tu mamy taką mniejszą torbę, taką ja to nazywam narzędziówkę. Bardzo fajna Rock Brosa. Pojemność akurat pięć litrów. Tutaj akurat zmieścicie, to uwierzcie mi, że wszystko praktycznie, dętkę, łatki, czy po prostu jakiś tam zestaw kluczy, narzędzi, które Wam się przydadzą w drodze. Produkt wykonany z nylonu sześćset D, w zupełności jest wodoodporny, zamek jest wodoodporny, zapięcie. Bardzo prosty montaż na ram, w, w, w tym trójkącie ramy poprzez właśnie takie tasiemki rzepowe. Trzyma się to bardzo mocno, także naprawdę fajna sprawa. No ja akurat w swoim już w, w rowerze wyprawowym nie będę mógł zamontować ich z tego względu, że cały trójkąt ramy mam zabudowany obudową na baterię. Kolejny taki niezbędnik, jeżeli wam nie chcecie, żeby był zabudowany w trójkącie ramy, możecie sobie pod siodełko, mocowana jest do rury podsiodłowej. Jest za pomocą właśnie takiego zaczepu klik.
Wsadzacie, robi klik i, i się to trzyma. I tak samo można tam sobie schować właśnie pompeczkę, jakąś tam dętkę, łatki. Kolejnym tutaj propozycją jest uchwyt. No i tutaj właśnie do, co do uchwytów, ja na przykład używam uchwyt typu imadełko. No nie jest on wodoszczelny. Ten tutaj akurat jest takim case'em zamykającym, w stu procentach wodoszczelny. Co ma jeszcze fajnego, to to, że jest możliwość podłączenia właśnie ładowania zewnętrznego z jakiegoś powerbanku, który możemy mać, mieć akurat właśnie w takiej sakwie w trójkącie ramy. Jest w pełni obracalny w trzysta sześćdziesiąt stopni, magnetycznie trzyma telefon w środku. Obudowa jest też zamykana magnetycznie. Fajna sprawa, bo jest właśnie ta wodoszczelność, że jak gdzieś nas w razie czego złapie deszcz, to nasze etui ochroni nasz telefon, a wiadomo, że no jak gdzieś jedziemy na wyprawę, to, to w telefonie zawsze ja przynajmniej włączam sobie nawigację, żeby się nie zgubić w terenach leśnych. Ja na przykład używam bardzo często właśnie nawigacji mapy C Z. Wam bardzo też polecam tą nawigację, jest świetna. No, wygląda na dosyć solidną, mocną konstrukcję. Możemy tutaj sobie dostosować mocowanie na takim imadełku, nie za pomocą żadnych tam jakichś gumek, bo też już widziałem takie propozycje właśnie, że telefon na takie gumki, ale to ja tam raczej bym nie wierzył tym. Ten wygląda na taki w miarę solidny, także bardzo fajna opcja do zakupu właśnie dla takiego rowerzysty na prezent. Fajne jest to też, że ma tą taką powłokę, że nie trzeba wyciągać telefonu, telefon cały dotyk działa bez problemu. Kolejne to zabezpieczamy nasz rower, tak? Chcemy gdzieś wejść do sklepu, czy, czy, czy zostawić na dłuższą chwilę. To zabezpieczenie rowerowe, takie składane, wygląda naprawdę na solidne. Koszt nie jest duży. Dodatkowo można to złożyć w niewielką kostkę, schować to do specjalnego takiego etui, który będzie przyczepiony do powiedzmy ramy czy rury podsiodłowej. Wielkość tego to jest naprawdę niewielka taka kostka, taki sześcian. Składa się z dwudziestu sześciu części. Mały kształt, no to właśnie to robi robotę. Za każdym razem jak wkładamy klucz do środka, jest w środku taki system czyszczenia. Wiadomo, że nie ma idealnego zamknięcia, ale w jakiś sposób zawsze im droższe te zamknięcie jest, tym więcej potencjalny złodziej będzie musiał spędzić czasu, żeby otworzyć to, czy zniszczyć te zabezpieczenie. Waga takiego zamknięcia to jest siedemset dwadzieścia gram, długość całkowita osiemdziesiąt pięć centymetrów.
Kolejną propozycją jest to licznik marki Sigma. Ja osobiście sam używam właśnie tego modelu tysiąc dwieście, z tym, że ja mam jeszcze tą wersję przewodową. Tu jest akurat już licznik bezprzewodowy, czyli po prostu musimy, tutaj akurat będzie potrzebne będą dwie baterie. Jedna jest do czujnika, druga do, do, do licznika. Ale powiem Wam, ja używam już go drugi rok i jeszcze baterii nie wymieniałem. Bardzo fajnie, bo masz dwanaście funkcji, aktualną prędkość pokazuje, prędkość średnią, porównuje prędkość aktualną do średniej, prędkość maksymalną, trasę dzienną, czas całkowity wycieczki, całkowity czas jazdy, czyli od samego początku jak długo mamy ten, temperaturę, to jest też bardzo dobre, no i kilometry całkowite, ile przejechaliśmy w danym sezonie. Kolejnym licznikiem jest tutaj licznik, który jest wyposażony w G P S. Łączy się on też z aplikacją Strava. Bardzo fajnie, bo możemy potem to przerzucić do social mediów. Naszą trasę, gdzie przebyliśmy, z jaką prędkością, z, z, tak jak to Strava ma. Cechy to jest duży, przejrzysty ekran, bo ma aż prawie trzy cale, dwa przecinek dziewięć. Bardzo dokładny pomiar G P S-u działający na szwajcarskim systemie u-blox, który zapewnia jeszcze lepszą pracę licznika. Długa żywotność pracy na jednej baterii to jest tysiąc sto miliamperogodzin, ona posiada, to jest praca do trzydziestu godzin. Potem możemy sobie ją spokojnie naładować poprzez kabelek U S B. Posiada Bluetooth cztery zero, wodoszczelność I P X sześć, możliwa jazda w, w deszczu bez obaw. Pojemność aktywności do stu pięćdziesięciu godzin, synchronizacja ze Stravą, tak, za pomocą ap-, aplikacji X O S, do, do, która jest dostępna i na Androida, i na iOS. Czytelny ekran, bo wiadomo, jest dosyć duży. Bateria wbudowana tysiąc sto miliampergodzin, tak, to tam było wcześniej. W zestawie jest cały case silikonowy w kolorze czarnym, uchwyt na kierownicę, tak, gumki, to wszystko mamy, także kabelek U S B do ładowania. Kolejnym takim minimalistycznym licznikiem jest Cat Ace Quick, bardzo minimalistyczny licznik, który pokazuje nam prędkość daną, jaką jedziemy, dystans, ba-, dystans przejechany całkowity, bardzo fajny, malutki, uchwyt też jest świetny, bez wpinany.
Pokazuje nam siedem funkcji, czyli tak zwaną prędkość aktualną, prędkość średnią, prędkość maksymalną, dystans dzienny, dystans ogólny, czas jazdy. No i mamy zegar, czyli tak zwaną godzinę dwunasto lub dwudziestoczterogodzinną. Ma system też oszczędzania baterii i ma możliwość zaprogramowania, co ma wyświetlać właśnie nam licznik w danym momencie. To są takie właśnie fajne, podstawowe rzeczy, które właśnie rowerzysta każdy powinien mieć. Mi się wydaje, że coś ktoś zawsze tutaj sobie dla siebie znajdzie. Także życzę Wam udanych zakupów. Oby ta druga osoba się cieszyła prezentu. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Także do następnego.